Cześć, zapraszam was na kolejny odcinek serii wspomnie... Yy, co ja mówię? Poranne granie Darksiders dwa. Z tej strony Poranny Gamer. Boże, już mi się myli, wspomnienia z przeszłości były wcześniej. Teraz jest całkiem nowa poranne granie, więc ten błąd mi wybaczycie. Dobra, yy, co tu? Zobaczymy, co tu mamy, coś do założenia. O, coś jest. No, te, no ja to zakładam, nie ma co. Ej, zakładaj to. O. Super. To będę miał inne miecze. Level trzeci. Gotowy, co to jest? Aha, dobra. Są skille. Może te będą mocniejsze od tamtych. Dobra, tu jest kula. Tu są trzy. Tam jest kula. I tu jest. Dobra. Coś je... No... Nie wiem. Aha, to trzeba dziesięć zebrać tego, dobra. Skoro dziesięć, to zbierzemy. W trakcie grania. Teraz włączyłem stoper, ale dopiero teraz, to gdzieś już będę z dwie minuty nagrywał. Tak mniej więcej. Dobra. Kurde, nie tu. A, nie tu. E, co jest? Dobra. No nie no, co ja robię? Boże. Tu to rozwal. Hmm, to nic nie dało. Czyli jeszcze raz. Już myślałem, że to całkiem znikło. Żebym się zdenerwował. Wow, aż kulę odrzuciło. Dobra, to wsadzimy ją. W sumie można było tutaj, ale lepiej jest tak naprzeciw dać. Dobra. Co to da? Aha, tutaj się otworzyło. Dobra, to roluj. Kulaj, kulaj, kule, no.
O, się rozpędził z nią. No. O. Dobra, no i co ja mam teraz zrobić? O. Wziąć... <clears throat> Przepraszam. Wziąć... Aha, uderzyć po prostu tym, dobra. Dobra. Doładujemy sobie życie. Jeszcze raz to mogę wykorzystać, więc trzeba oszczędzać. Ale ją wydupcyło, ja pieprzę. Dobra. No. I tutaj. I otworzyło się. Co tu będzie? Chyba klucz. Pewno. O. Dawaj na mnie tutaj klucz. Dobra. Idziemy teraz, co było tutaj. Damy klucz do pyska temu gościowi, idziemy dalej. Masz, bier do buzi. Szyk. Dobra, otwieramy. Co tutaj mamy? Złoto. O. Dobra, otworzymy to. No, patrzcie, no. Eee, dawaj na mnie tu, tutaj. Aha, dobra, potem idzie wchodzić. Tak, tylko ja tutaj teraz nie dobiegnę. Tu też nie, dobra. Trzeba tędy. Ej, no i co to idzie do góry? Nie, myślałem. Ej, no nie pieprzcie, bez sensu, że ja tu mam to na szybciora. O kurde.
Ja pieprzę, to mam na szybciora robić. Odjebało im zupełnie. No nie tu. No popieprzyło ich. Jak ja to mam niby na szybko zrobić? Dobra, bez zastanowienia tym razem. Idziemy. Szybko, szybko. O, jest. Udało nam się. Dobra. Już nie wrócimy teraz. No trudno, fajnie, fajnie było. Dobra, tu się otworzyło. Tam nie mogę. Hmm. Tędy. To idziemy. Yy, tutaj. <laughs> Prince of Persia mi się przypomina. Gra, grało się. No, we wszystkie części, kurde. Grałem w tą, tą nową. Czy no, może nie jest nowa. Ta Piaski Czasu. Nie, zapomniane piaski. O, coś takiego. Bardzo mi się ta gra podobała. Co ja tu mam zrobić? Aha. Tam chyba trzeba. Spróbujemy. Kurwa ma. O. No co za...
Jest. Jest. No wrócimy, zobaczymy. Bo nie sądzę, żebym tak szybko zdążył. Aha. Z tej góry tam skoczyć. Z tego wynika, że tak. A tam jest tylko skrzynka. Coś tu muszę zrobić. Hmm. Co tu trzeba zrobić? Poranny musi trochę pomyśleć. No. Aha, dobra, chyba już wiem. Że też na to wcześniej nie wpadłem, boż. Czekamy, jak to spadnie. O właśnie, bo tutaj pójdę po tą skrzynkę, bo to są ciekawe rzeczy. Idzie dostać. No zobaczymy, czy coś mam. O, coś jest. No, chcę to wziąć. To daje defense szesnaście, o. Dobra, idziemy tam jeszcze raz. O, ale trzeba to wszystko od nowa robić. O kurde. O, siemka. Sorry, ale nie mam czasu na was. Nie chce mi się z wami walczyć.
Kurde. No ja to zrobię. Muszę. Udało mi się wtedy, to teraz też. Uuu, nie wyszło ci, pan Mazeza. Dobra, udało się. To możesz się opuszczać sobie się może. No widzicie, nawet nie zdążyłoby się przejść. Dobra, ale na szczęście wiem co i jak. Więc zrobimy to szybko. Najgorsze to jest wycelować. Jest inaczej na padzie, a inaczej jest na klawiaturze. Czyli no na myszce. O, tam coś jest. Coś jeszcze trzeba znaleźć. No i mamy filmik. I po tym filmiku kończymy. No chyba, że będzie boss. O, będzie boss. Dobra, pokonamy bossa i kończymy. O kurde. Giń. O kurde. Zaraz zginę. No kurde, nie to! Zginę przez tego debila. No broń to, no. Broń to dobrze. O.
Dobra. No, tak więc widzieliście, bossa pokonaliśmy. Prawie bym zginął, mało brakowało. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Komentował dla was Poranny Gamer. Cześć.